Dlaczego teraz, kto składa kompa, kupuje chłodzenie do procesora, czy te, które daje producent, naprawdę jest kiepskie wydajnościowo? Ciekawe pytanie, kiedyś już mówiłem o różnicy między chłodzeniem powietrznym a AIO, ale jeszcze nie rozmawialiśmy o chłodzeniu boksowym. Kupując nowe procesory, często widzimy dwie wersje: box i OEM. Wersja OEM to jest sam procesor, a box ma w zestawie jeszcze chłodzenie od producenta. A mocniejsze procesory nie mają chłodzenia w pudełku, bo ono po prostu nie dałoby rady z temperaturami. Do chłodniejszych CPU, jak na przykład Ryzen 5 5500, 7600 lub jakiś Intel Core i3, chłodzenie boksowe w zupełności wystarczy. Jedyne, co może przeszkadzać, to głośna praca przy większym obciążeniu. W takiej sytuacji warto dorzucić parę złotych na tanie chłodzenie powietrzne. Będzie ciszej i ładniej. A przy mocniejszych, bardziej grzejących się procesorach to zdecydowanie polecam jakieś dobre chłodzenie powietrzne lub AIO. A jak macie jakieś pytania odnośnie kompów, to śmiało zadawajcie je tutaj w komentarzach, bo jest szansa, że coś o tym nagramy.